Ale trochę masz rację, nie?
No tak.
Że prawdziwy przyjaciel jest dobry na wiele spraw.
Bo prawdziwy przyjaciel jest dobry na wszystko.
Para, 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 bam, para, bam, para, bam, para, bam. Przyjaciel jest dobry na wszystko. Na handrę i pensję zbyt niską. Znajomość z sąsiadką zbyt bliską.
Przyjaciel to frań, to ami. Przyjaciel, choć cechy ma takie, bogaczem jest czy też biedakiem, to wódkę z nim pijesz ze smakiem.
Przyjaciel to frań, to ami. Przyjaciel to jodyna, jedyna, gdy serce ci srani dziewczyna. Przyjaciel jest klinem na klina. Przyjaciel może odmienić twój los.
Przyjaciel pieniądze pożyczy, przyjaciel odsetek nie liczy. Przyjaciel to pieniądz mennicy.
Przyjaciel to frań, to ami. Powiem ci więcej.
Powiedz. No powiedz.
Zaraz, jak muzyka będzie.
A, no, no dobrze.
Para, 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 bam. Chociaż byłbyś gdzieś daleko, za lasami i górami, choćbyś był za siódmą rzeką, głębokimi jeziorami, to pamiętaj, że przyjaciel w każdej chwili poda dłoń ci,
Bo prawdziwa przyjaźń, bracie, to jest ta, co trwa do końca.
Para, para, ba, bam.
Przyjaciel ci radą usłuży, czy problem masz mały czy duży, twe życie go nigdy nie znuży.
Przyjaciel to frań, to ami. Przyjaciel cię zawsze ugości, choć czasem i także da w kości. I chociaż niekiedy cię złości, przyjaciel to frań, to ami.
Przyjaciel to podpora, gdy chora jest żona i brak ci amora, gdy resztki wyciągasz już z wora, przyjaciel może odmienić twój los.
O przyjaźń więc dbaj, przyjacielu,
Przyjaciół się nie ma zbyt wielu, czy w smutku go masz, czy w weselu.
Przyjaciel to frań, to ami. Przyjaciel to frań, to ami. Przyjaciel to frań, to ami.